Największy z ludzi. Rozdział pięćdziesiąty. Przygotowanie uczniów na prześladowania. Po zaznajomieniu apostołów z metodami głoszenia, Jezus ostrzega ich przed przeciwnikami, mówiąc: Oto wysyłam was, jak owce pomiędzy wilki. Miejcie się na baczności przed ludźmi, bo będą was wydawać lokalnym sądom i biczować was po synagogach. Zaciągną was przed namiestników i królów ze względu na mnie. Mimo gwałtowności prześladowań, którym będą musieli stawić czoło ci naśladowcy, Jezus daje pocieszającą obietnicę. Kiedy jednak was już wydadzą, niech was nie dręczy troska o to, jak albo co mówić, bo co macie powiedzieć, będzie wam dane w owej godzinie. Nie wy przecież jesteście właściwymi mówcami, lecz Duch Ojca waszego, który przez was przemawia. Ponadto brat wyda brata na śmierć, ciągnie dalej Jezus, a ojciec swoje dziecko i dzieci powstaną przeciw rodzicom, sprowadzając na nich śmierć. Dodaje też: będziecie znienawidzeni przez wszystkich ludzi z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie wybawiony. Głoszenie jest sprawą zasadniczej wagi. To też Jezus kładzie nacisk na konieczność kierowania się roztropnością, by pozostać na wolności i kontynuować to dzieło. Kiedy was prześladują w jednym mieście, uciekajcie do drugiego, zaleca, bo zaprawdę mówię wam, żadnym sposobem nie obejdziecie miast Izraela, zanim przyjdzie Syn Człowieczy. Wprawdzie Jezus udziela owych wskazówek, przestróg i zachęt dwunastu apostołom, ale robi to także z myślą o tych, którzy mieli uczestniczyć w ogólnoświatowym dziele głoszenia już po jego śmierci i zmartwychwstaniu. Wynika to chociażby z jego wypowiedzi, że uczniowie będą znienawidzeni przez wszystkich ludzi, a nie tylko przez Izraelitów, do których zostali posłani apostołowie. Warto dodać, że podczas tej krótkiej kampanii ewangelizacyjnej najwyraźniej nie ciągano apostołów przed namiestników i królów. Naśladowcy Jezusa nie byli też wydawani na śmierć przez najbliższych krewnych. Kiedy więc Jezus nadmienił, że uczniowie nie obejdą przydzielonego im terenu, zanim przyjdzie Syn Człowieczy, proroczo zapowiadał, iż jego naśladowcy nie zdążą dotrzeć do wszystkich mieszkańców ziemi z orędziem o ustanowionym Królestwie Bożym, zanim on sam jako chwalebny król przybędzie w Armagedonie w roli wykonawcy wyroku Jehowy.
W toku udzielania dalszych wskazówek co do głoszenia Jezus mówi: nie jest uczeń nad swego nauczyciela, ani niewolnik nad swego pana. Jego naśladowcy muszą się zatem liczyć z tym, że za opowiadanie o Królestwie Bożym będą tak samo źle traktowani i prześladowani jak ich mistrz. Zachęca jednak: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz nie mogą zabić duszy, ale bójcie się raczej tego, który może tak duszę, jak i ciało zgładzić w gehennie. Jezus da pod tym względem dobry przykład. Bez lęku wybierze raczej śmierć niż kompromis kosztem lojalności wobec tego, który może wszystko, Jehowy Boga. To właśnie Jehowa jest w stanie zniszczyć duszę, oznaczającą w tym wypadku przyszłe szanse człowieka jako duszy żyjącej. Ale potrafi on też wzbudzić z martwych i obdarzyć życiem wiecznym. Ileż miłości i współczucia okazuje Jehowa, nasz Ojciec Niebiański. Następnie Jezus dodaje uczniom otuchy za pomocą porównania uwypuklającego serdeczną troskę, jaką otacza ich Jehowa. Czyż nie sprzedaje się dwóch wróbli za drobną monetę? Zapytuje. A jednak żaden z nich nie spadnie na ziemię bez wiedzy waszego Ojca. Ale nawet włosy na głowie waszej są wszystkie policzone. Dlatego nie bójcie się, jesteście warci więcej niż wiele wróbli. Orędzie Królestwa, które z polecenia Jezusa mają głosić jego uczniowie, wywoła podział w rodzinach, gdyż jedni domownicy je przyjmą, a drudzy odrzucą. Nie myślcie, że przyszedłem sprowadzić na ziemię pokój, wyjaśnia. Nie przyszedłem, by sprowadzić pokój, ale miecz. Opowiedzenie się po stronie prawdy biblijnej wymaga więc odwagi. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien, mówi Jezus, i kto więcej ode mnie kocha syna lub córkę, nie jest mnie godzien. W podsumowaniu swych wskazówek Jezus zaznacza, że ludzie przyjmujący Jego uczniów przyjmują Jego samego. Kto daje do wypicia jednemu z tych małych choćby kubek zimnej wody dlatego, że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, żadną miarą nie utraci nagrody. Mateusza, dziesiąty rozdział, od szesnastego do czterdziestego drugiego wersetu. Posyłam was jak owce między wilki. Okażcie się więc ostrożni jak węże, a zarazem niewinni jak gołębie. Miejcie się na baczności, bo ludzie będą was wydawać lokalnym sądom i biczować w synagogach. I z mojego powodu będziecie ciągani przed namiestników i królów, na świadectwo im i narodom.
Jednak, gdy was wydadzą, nie zamartwiajcie się, jak lub co powiecie, bo w danej chwili otrzymacie pomoc. W gruncie rzeczy to nie wy będziecie mówić, ale będzie przez was mówić duch waszego Ojca. I brat wyda na śmierć brata, a ojciec własne dziecko. Z kolei dzieci wystąpią przeciw rodzicom i też wydadzą ich na śmierć. Z powodu mojego imienia wszyscy będą was nienawidzić. Ale ten, kto wytrwa do końca, zostanie wybawiony. Gdyby was prześladowali w jednym mieście, uciekajcie do drugiego, bo zapewniam was, że nie zdążycie obejść miast Izraela, zanim przybędzie Syn Człowieczy. Uczeń nie przewyższa swojego nauczyciela, ani niewolnik swojego pana. Wystarczy, żeby uczeń stał się jak jego nauczyciel, a niewolnik jak jego pan. Jeśli ludzie nazywają Belzebubem pana domu, to czy tym bardziej nie nazwą tak jego domowników? Dlatego nie bójcie się ich, bo nie ma nic zakrytego, co nie zostanie odkryte, ani nic sekretnego, co nie stanie się znane. Co wam mówię w ciemności, powiedzcie w świetle, a co wam mówię szeptem, rozgłoście z dachów. I nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale nie mogą zabić duszy. Bójcie się raczej tego, który i duszę, i ciało może zgładzić w gehennie. Czy nie sprzedaje się dwóch wróbli za jedną drobną monetę? A przecież ani jeden z nich nie spadnie na ziemię bez wiedzy waszego Ojca. Nawet wszystkie wasze włosy na głowie są policzone. Dlatego nie bójcie się, jesteście więcej warci niż wiele wróbli. Kto się przyzna do mnie przed ludźmi, do tego ja przyznam się przed swoim Ojcem, który jest w niebie. Ale kto się mnie wyprze przed ludźmi, tego ja wyprę się przed swoim Ojcem, który jest w niebie. Nie myślcie, że przyszedłem przynieść na ziemię pokój. Nie przyszedłem przynieść pokoju, tylko miecz. Bo przyszedłem poróżnić syna z ojcem, córkę z matką i synową z teściową. Tak więc nieprzyjaciółmi człowieka staną się ci, którzy mieszkają z nim pod jednym dachem. Kto bardziej kocha ojca lub matkę niż mnie, nie jest mnie godny. I kto bardziej kocha syna lub córkę niż mnie, nie jest mnie godny. I kto nie chce wziąć na siebie swojego pala męki i iść za mną, nie jest mnie godny. Kto by uratował swoje życie, ten je straci. A kto by z mojego powodu stracił swoje życie, ten je uratuje.
Kto przyjmuje was, przyjmuje także mnie, a kto przyjmuje mnie, przyjmuje także tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka, ponieważ jest on prorokiem, ten otrzyma taką nagrodę jak prorok. A kto przyjmuje prawego, ponieważ jest on prawy, ten otrzyma taką nagrodę jak prawy. I kto da do picia jednemu z tych małych, choćby tylko kubek zimnej wody, dlatego że jest on moim uczniem, tego na pewno nie minie nagroda. Jakich przestróg Jezus udziela uczniom? Jak ich zachęca i pociesza? Dlaczego te wskazówki Jezusa odnoszą się też do dzisiejszych chrześcijan? Pod jakim względem uczeń Jezusa nie przewyższa swego nauczyciela? Największy z ludzi. Koniec rozdziału pięćdziesiątego. Przygotowanie uczniów na prześladowania.